Ale lecimy z kolejnym odcineczkiem. Świetlik. Ale słodziak. Świetliki to mi się teraz cały czas kojarzą z tymi. O, atletyka level up.
Greeting.
Kojarzą mi się strasznie świetliki z Voices of the Void, gdzie tam se latają co chwilę. Nie wiem czemu. Jakby w wielu, bardzo wielu grach.
Hello?
You're not easy to get hold of.
O!
What have you found out?
Ale mnie zaczepił, ty.
They'll pay for the murder of the Emperor. Now that we know this just might be the break we've been looking for.
Mhm.
Good work. We need to get that fourth book then.
Jej.
If Tar-Meena is right, we can use these books to locate the Mythic Dawn's hidden shrine. Let's go. I know that part of the sewers well.
Kanały.
The sewers run underneath the whole Imperial City. There are access points in every district. The Blades have occasion to use them in our undercover work, as well as a means to move around the city without attracting attention.
No, wiadomo.
Follow me.
Jak to kanały.
I know how to get to the part of the sewers where we need to meet the sponsor.
Do you want to learn about alteration?
Dawaj.
Speak with Dovinari.
O! W drugą stronę idzie, fajnie.
He still teaches, though he lost his passion for it after the Levitation Act was passed. Can't say I blame him.
Szkoda, że idziesz tak powoli.
What's the news from the other parts of Tamriel?
O, dobra. To jest tu zaraz obok.
Greetings. How do you do? The Fighters Guild is with
Piórko zielona. Spódnica? O ty, młotek naprawczy. Bordowa bielizna. Przełna.
Can we help the Black Horse
O ty, skubańcu. <laughs> Tego się nie spodziewałem, że on będzie w takim miejscu. Ale mam vibe początku. Ej, a... Ła, o ty, szczurze pierdzielony. Piąteczka. Ty, to nie jest dosłownie ta lokacja z początku? O, krabot, nie? O. O. <laughs> To jest jeszcze jeden? Lul. Srebrny nóż. Czemu miał nóż w sobie? Okej, dziwne. A co robi to? O! To wiesz, szczur. Dobra, idę do questa, a nie ten. Bo ja już tu się zajmuję rzeczami, które mnie nie powinny póki co ten. Over here! Piąteczka. Piąteczka. <laughs> Te też mają? Nie, te mają po prostu mięsa w sobie. Czy ja mam buty na sobie w ogóle? Tak, bo nie wiem czemu mam wrażenie, że jest dźwięk, jakbym chodził bez butów.
W sumie powinienem był sprawdzić, jak mnie słychać w porównaniu do tego.
Over here!
Ała! Czemu akurat ja dostałem od tego szczura? Zaraz dostanę jakiś kurde tego pasożyta. Będę w ciąży. <laughs> Hehe. Głupi tekst. Ale śmieszny.
Over here!
Znowu? Co tu kraby błotne robią? To są kraby kanałowe, a nie błotne. O, wytrych. Tam jest.
Over here!
O! <laughs> Ile razy to będziesz jeszcze krzyczał? Jeszcze? <laughs> Pochodnie, to mi niepotrzebne. Dawaj wejście. <laughs> Over here.
This one's mine!
O! Nareszcie coś innego powiedział. O, nie trafiłem piąteczką. Kurde, nic ciekawego nie mają te szczury. O, dobra, złoto. O, pusto. Jeszcze tu coś? Halo? Halo?
Look out!
Look out. Mam taki zasięg. O! Ta piąteczka ma aż taki zasięg. Gdzie on idzie? I tak tu zejdzie. Aha. O, tam ktoś stoi. Jakiś goblin chyba. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Panie goblin, chodź tu. Ja cię widział. Co ty robisz?
This one's mine!
Ty, faktycznie to jest goblin. Ła! Ale ma szpetny ryj w ogóle. <laughs> Swoją drogą. O, żelazny miecz to był, tak? Żelazny miecz krótki. Ma 8 damage'a, a mój ile ma? Bryczesy. Ile mój mieczor ma obrażeń? 3. Ej. A ten ma 8, ta? Ty. A nie. 8 udźwigu, okej. Ta, a jak to wyrzucić? Lewy kąt, nie. Plus L? Tak, dobra. Okej. No, a ten co miał? O, ale go wygięło w ogóle. A daj to. Łuk. Czy ja chcę łuk? Nej. Normalnie bym poszedł pod łuk sobie na spokojnie, ale...
Get my back!
Chłopcu w ogóle nie ma tego kość. Wezmę sobie mięso. Nie wiem po co, ale wezmę. O, tam sakiewka jakaś. O, miksturka. Ciekawe, ile rzeczy tu pomijam po prostu nie idąc dalej. W sensie idąc cały czas za nim, nie? Tam już przedtem pomijałem przecież tego. Jakieś przejście, które sobie odblokowałem. Hej, piąteczka. Podoba mi się to, że ten drugi totalnie nie ten.
Ma wytrzymałość coś tam osłabieniu ten. Daj mi wszystkie strzały, się przydadzą. O, kuferek. Miedziany pierścień z topazem. A, weź wszystko. Kurde. <laughs> Ten coś miał? Nie. Przeszukiwałem już ich chyba, nie? Ale ja mam sklerozę. Gdzie jest mój ziomel? Ziomel. To jest chyba na górze, co?
Over here!
<laughs> On ma ich na hita, okej. Dobrze wiedzieć. Mhm. Kuferek. To tu jest wysłużona skrzynia. Cynowa waza. Jezus Maria. Nawet wazy mogę zbierać. W tej gierce chyba nie ma motywu jakiegoś domku, ani nic takiego. Ale ja bym już chciał Tesa szóstkę, nie?
Look out! Over here!
Nie trafiłem sobie chyba trzema atakami w tego szczura. Over here. A, tu jeszcze są kraby. Boże, nie może ten gościu szybciej biec. Pół roku tu zajdzie, zanim dojdziemy do miejsca. Te kraby to nie stanowią w ogóle wyzwania, nie? Żadnego. Znaczy w sumie póki co większość przeciwników nie stanowiła za dużo wyzwania.
Get my back!
Get my back. Trzymaj, kość. Wow. O, wytrych. Ale bym sobie pograł w Skyrimka na modach. <laughs> Przejdziemy Obliviona, to będziemy grać w Skyrima. Żeby sobie zrobić przypomnienie przed Tesem szóstką.
All right, the room with the table is just through this door.
O, o.
I always wondered who put it there. I happen to know that if you go up the stairs there, you can get a vantage point on the meeting room. I think I'd better be the one to handle the meeting. You'll be my backup. Keep watch from above in case of trouble.
Okej. <clears throat> Nie lepiej, żebym ja się z nim spotkał?
No, it should be me. I have a blood debt to repay these Mythic Dawn assassins.
Okej.
Besides, I've trained for this kind of thing my whole life.
To znaczy? <laughs>
Good.
Mhm.
Listen, I may not survive this, but if I don't, you must. You must recover the book and find the Amulet of Kings.
Muszę to się wygodniej ustawić na tym. O. Nie pozostawiasz mi wyboru, jeb, sam go zabijam, nie? <laughs>
I'm glad to have you at my back. Okay, let's do this.
Zmienię sobie kolor komputera.
Tego nie widać na tym, no ale co mi tam. Czemu to brzmiało, jakby on nie wiadomo jak bardzo zginął. Tu wyjście. O! Do piwnicy. Jakiegoś typa. Teraz się okaże, że to ten typ właśnie z tym gościem, który tu przyjdzie i wręczy książkę nam. To by było całkiem ciekawe, patrząc na to, że to samo odkryłem, hehe.
I told you to come alone!
For Uriel Septim!
Brothers, kill them!
Lol?
Stand ready.
The dawn is breaking!
This one's mine!
Chyba coś zepsułem. <clears throat> Ała!
I do not fear death.
Fuck!
Not on this day.
Ej!
That's three more that... What do you need, friend?
<laughs> Chyba coś zepsułem, ale wyszło w sumie na to, że ten... Wyszło w sumie na to, że chyba się udało? Mam już czwarty i ostatni tom zapisków na temat kogoś tam. <laughs> Mogę teraz połączyć w całość zawarte w księgach poszlaki i znaleźć ukrytą kapliczkę. Okej. A co to jest? Podstawowy pierścień ognistej tarczy. Uuu. Poka ten pierek. W sensie mam na sobie... Ty tarczy, ale fajny, ale mam. What the fuck. Ale to fajnie wygląda. Chyba zepsułem tutaj tym, że byłem w gorącej wodzie kąpany.
Now that you have all four books, you should... I'm going to Cloud Ruler Temple.
Mhm. Okej. I przeżył.
I'll see you back at Cloud Ruler Temple.
Aha, czyli nic nie powie na temat tego, że przeżył to?
Good luck.
Okej. Tak, ale wydaje mi się, że on się zaktywował, że o, miałeś przyjść sami w ogóle. Przez to, że ten. Że sfailowałem to. Uuu. Jak to było? Au. Okej. Złoto 16. Nice. Tak, wydaje mi się, że on się aktywował przez to. O, księga trzecia. Ale to już mam. Kałamarz, kałamarz. Wytrych, wytrych. O, hajsy. On się aktywował przez to, że zacząłem chodzić tam zamiast stać w miejscu. Tak to by chyba była jakaś ta. Żeby rozmawiali ze sobą i coś takiego. Tak mi się wydaje przynajmniej. No ale to tam. Szaty, szaty. Teraz już ich nie będzie tu, hehe. Druga i pierwsza księga, okej. O, jeszcze to jest kuferek. Kurde, we wszystkich są złota tylko. Tu co było? A, kaptur.
Czy tu jest jakieś szybsze wejście? Zrobię sobie quick save'a, bo nie robiłem w sumie ani razu jeszcze. Drzwi do kanału Placu Talosa, co? Okej. Bo to jakoś dziwnie przeczytałem, ale niech będzie. Czy tu będą kolejni ci z mitycznego brzasku? Nie, ale widzę, że są gobliny i szczury. I piąteczka nie trafiona. Ła! Harcownik goblinów. O ty. O! What the fuck? Wytrzymały był skubaniec. No. No, ale widzę, że to jest bardzo... O, czemu ci mieli więcej tego golda niż ci poprzedni? Może dlatego, że to gobliny i one nie wydają. Brama aktywu. Tam jest jakiś te, a tu jeszcze coś jest? Tu mogę gdzieś przejść, tu jest kolejny goblin. Nawet dwa. Hej. I patrz. Wow, co to było? Chyba miecz uderzyło podłogę i... O, wytrych. Tu jest beczka. Śmiechu. Czas wytoczyć beczkę. Co to jest? Kamizelka łowczego. Pikowany dublet. To jest do nieprzeszukania, tu nic nie widać. Dobra, to dalej. Ja mam gdzieś tam iść, co? Tu dwa kuferki w ogóle. Podoba mi się to, że tych kuferków jest dużo, nie? Nie, że one wszystkie tak samo wyglądają jak w Skyrimku przykładowo. O, wow. No ten mój mieczar to nie zadaje za dużo obrażeń. Ale to pewnie też przez to, że ja nie mam ulepszonych tych. Piwnica czyjaś. Do piwnicy to ja komuś nie chcę wchodzić za bardzo. O, zniszczenie wzrasta. Nice. Ciekawe mnie dalsze czary jakie będą, nie? O, bardzo łatwe. Złoto. Zabezpieczenia wzrastają do 15. Fuck. Fuck? Fuck? Aha, okej, czyli ja muszę od razu, jak słyszę ten klik, muszę wtedy spację nacisnąć, co? Ja za blisko podchodzę w ogóle na te czary. Południowo-zachodni tunel. Nie, to ja tam nie chcę iść. O, tu se hajs wyciągnę ze szczura. O, wziąłem chyba wszystko. I ja muszę iść gdzieś tam. Tak? Nie. Skrzynia? O, paleta. No, ja myślałem, że to jakiś orb kolorowy, nie? Już miałem takie, o, ale fajne. Ciekawe, czy w tej grze są jakieś w ogóle orby. Co ja w ogóle mogę mieć w prawej tej ręce jeszcze, prócz tarczy? Mam wrażenie, że ta gra jest strasznie skierowana na to, żeby mieć ten... No i oczywiście miecz ewentualnie mogę mieć, nie? Nożyce.
No okej. Nie, prowadzi mnie dalej tam. A to mnie na górę chyba prowadzi. A jak wejść na górę? Tędy. Kuferek przeszukiwałem. Nie. Tędy jest powrót. Wait a minute. Ta, bo to mnie prowadzi chyba do tamtych drzwi? Nie. Jest tu jakaś mapa tego całego tego? Tam gdzieś, południowo-zachodni tunel. Aha, czyli dobra, to mnie prowadzi tutaj. Tylko ten znacznik jakoś tak dziwnie ten. O, krab sobie płynie. Chyba go ściąga trochę. Ale powinienem stąd mieć zasięg na niego. O właśnie. Tam co jest? Kolejny krab? Tak biję te kraby, bo to są darmowe te, nie? Darmowe expy. A im więcej będę miał siły tego zniszczenia chyba, tym mocniejsze będą. Przędzę. Nie wiem, czy te materiały mi będą potrzebne, to ich nie zbieram. Ja już dużo jedzenia mam, które powinienem wyrzucić w pizdu, bo po co mi to? Ale no co? Przecież będę zbierał. O, automatyczne zapisywanie. Trzymaj. <laughs> Talerz. O! Żelazna strzała, dawaj. O, wziąłem to? Nie. A, czyli jednak nie zabieram rzeczy. Okej. To brama. Kolejne gobeliny tam są. Szkoda, że nie mogę rzucać rzeczami tak jak w tym Voices of the Void. Bym sobie rzucił w niego czaszką i tyle. No, to by był fajny motyw w Skyrimie, jakby można... W sensie w Skyrimie, w Oblivionie. Ogólnie w tych Skyrimowych tych... O, sałata. Żebym mógł podnieść i poobracać sobie ten. Bo tak naprawdę podnoszenie obiektów nie ma za dużo sensu. Co to jest? Brama. O! Się otwiera zdalnie, co? Tym kołowrotem, co był tutaj? Nie. Co mi to otwiera? Nie wiem, kliknę sobie to. Może tu mi coś otwarło? Ta, tu mi coś otwiera. Jest przejście dalej. Lul. Nie trafiłem! <laughs> O, dawaj mi ten wytrych, ale go wykręciłeś śmiesznie. E?
Ła! O ty! Goblinie pierdzielony. A tu chyba otwieram sobie tego, co? Tą drugą. I tu, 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 tu. Tak, no, to ten. Nie, to też jest wyjście do góry do czyjejś piwnicy. O! <laughs> Nie wiem czemu. Nie wiem czemu przywaliłem mu tak o sobie tym. A, to chyba jest teraz... A nie, tu jest brama zamknięta? E? Coś mi się wydaje, że tu muszę poczekać, aż to mi się właśnie do końca otworzy. Teraz muszę to kliknąć i lecieć tam szybko. Mam takie dziwne wrażenie, że to może tak działać. Tak? Czy nie tak? Nie. To nie wiem. Mniejsza z tym. Gdzie tu jest? A nie, zachodni tunel. E? Tam na dół mam iść? A tu nie byłem już czasem? Tam w ogóle mi przeciwnika jakoś cały czas pokazuje. No chyba już byłem. Kanały placu Talosa. Stąd chyba przychodzę. Tu co jest w takim razie? Krab błotny. Czyli tutaj też musiałem być. A nie, to są żywe kraby. Aha! <laughs> To były żywe kraby. Myślałem, że były ten. <laughs> Myślałem, że to były martwe. Dlatego ich totalnie nie ten. Tu nic nie ma więcej. Jak się stąd wydostać? Czy ja się mogę stąd przefast travelować? Nie. Gdy w pobliżu są wrogowie. Gdzie jest jakiś wróg? Tu gdzieś jest ponoć. E? A tu se stoi skubaniec. Taki przyczajony w ogóle. Przyczajony tygrys, ukryty smok. Mogę się stąd wyfast travelować? Nie, nie mogę. Kurczę pieczone, no. Dobra, dawaj mi tą jakąkolwiek piwnicę czyjąś. Dawaj jeszcze raz tu. Bo od 20 minut krążę po tych kanałach. O, tu był kuferek. Tu była gdzieś piwnica czyjaś. Tak, tylko tu muszę sobie obrócić kołowrotek. O. I dopiero teraz dam radę tu przejść.
Dawaj. Brama, co? Bagna. Tu była gdzieś piwnica? Coś mi gdzieś świta takiego. To mnie... O, czekaj, bo to mnie... A dobra, to mnie tu prowadzi. O Boże. Zaraz będę ścigany za tego. Lol. Fuck. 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 No, patrz. No, co jest? O. No, weź. <laughs> No co za... Fuck, za szybko. Za wolno. Fuck, ten ostatni. Fuck, za szybko. Fuck, za wolno. <laughs> Wow. No. Za szybko. Idę od końca. No, patrz. Kurwa, muszę zrobić zapis. <laughs> Ostatni. No i chuj. <laughs> Już 5 minut nad tym siedzę. Nie wiem, kto tu wpadł na ten zajebisty gameplay, ale nie polecam ani trochę. Ale otworzę to. W końcu mi się musi udać, nie? No patrz. Jest! Za pierwszym! <laughs> Cześć! Czy teraz mnie zjedzą za to, że tu jestem? Jak już tu jestem, to okradnę. A chuj. Zajebie babce bieliznę. <laughs> Jak już tu jestem? O, bardzo łatwy. No, <laughs> serio? <laughs> Nienawidzę tej gry. Jest tu ktoś w ogóle? Nie. Tędy wyjdę? Tak. Dziękuję. <laughs> Muszę to albo przyspieszyć, albo to wyciąć. Zrobię zapis tu, póki mogę.
Speak.
Speak. Spierdalaj.
You have my ear, citizen.
<laughs> O, trzeba ochłonąć.
I'm no relief.
<laughs> A się tryb.
You have my ear, citizen.
<laughs> Się tryb zdenerwowania włączy. O nie, coś mi się popsuło. Co mi się popsuło? Bo widzę, że mam coś ten... <gasps> Futrzane rękawice mi się popsuły. Jak je się naprawia? Czekaj, to muszę z tym chyba. Młotek, ale gdzie ja go znajdę? Nie ma tu wyszukiwarki itemów. Młotek naprawczy, o. Daj mi futrzane rękawice. O, no i git. A buty też sobie od razu naprawię. No i git. <laughs> Naprawione. Dobra. Kończę w tym miejscu odcinek. Bajo jajo. <laughs>